Cześć wszystkim, z tej strony Zephyrialis, witam was w kolejnym odcinku z Margonem. Dziś jesteśmy znowu w, w wiosce Świętego Mikołaja, dokładniej w miasteczku Cukrowiec i wybieramy się do Mikiego, aby zobaczyć, co ma dzisiaj dla nas przygotowane. Mm, dokładnie, jest u niego questik. Troszkę się u mnie podziało, jak się przyjrzycie mojemu ekwipunkowi i tak dalej. Zmieniłem sobie umki, zmieniłem sobie y, typ y, broni na półtorkę. A plus y, jakoś tak złapało mnie w nocy, że do drugiej w nocy praktycznie robiłem y, y, robiłem y, questy z Karkahan i właśnie mam końcówkę ostatniego e, tutaj. E, I tak jakoś sobie wyłapałem właśnie, że a zrobię sobie co mi tam. E, no i jakoś tak sobie zabijam czas dodatkowo. Mm. Bla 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 bla, czyli jakiś wywiad wśród elfów. Rozumiem. Ciekawi mnie, co na dzisiaj przygotowano jako y, dodatkową czynność, na której można ewentualnie zdobyć y, y, walutę. Ym, zobaczymy. E, ogólnie to, jak widzicie, jest dziesiąta jeden, więc e, dopiero przyszło to zadanie, co oznacza, że jeszcze nie widziałem, bo byłem od razu w grze, jeszcze nie widziałem, gdzie się wybieramy na zadanie dodatkowe, ale potem to sprawdzę. Um, bla bla, bla bla, bla bla. Bernie Aberton. Ja w ogóle jestem w środku śniadania, <laughs> bo myślałem, że się wyrobię ze wszystkim, nie wyrobiłem się. Więc popi- popijam sobie dyniowe latte i wcinam tościki. A więc dzisiaj z wami będę <laughs> wcinał, co mi tam. E, chociaż nigdy nie jadałem e, podczas nagrywania odcinków, ale tak stwierdziłem, chyba jednak tosty lepsze są na ciepło niż na zimno, nie? E, więc no cóż. Mm, no ale przeżyjemy. Mm. Raczej wam tu nie zrobię A S M R. Chociaż. Um, dobra. Gadamy z Bernim. Um, mam do ciebie pytanie, tak, e, strzelę ci z miecza, już nie z topora, w łeb. Um, to, ch- to chcę jeszcze więcej, dziesięć tysięcy złota. Dobra, ja tu wybrałem, że to złoto będzie ciężkie. Um, Okej. I co my teraz mamy? E, skrzatka chlastka, dobra. Skrzatka go pochlasta i nie trzeba będzie mu płacić. Nice. No to tościk. <clears throat> Mm. Ogólnie, moi drodzy, mm, osoby, które oglądają moją serię Kroniki Bohatera, um, już się odmieniłem, naprawdę? Ale mi zeszło w nocy z tymi questami. Mm. Um, to mm, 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 muszę, muszę pomyśleć. Mózg mi się wyłączył, jak jednocześnie jem, nagrywam i jeszcze myślę o czymś. E, to tam będę sobie zbierał na ulepszenie torby na maksimum. Um, czyli na drugiej postaci, którą mam na świecie aether, będę też robił wszystkie zadania, żeby zdobyć walutę na poziomie minimum pięćdziesiąt sztuk, żeby móc sobie tę torbę ulepszyć, bo można ją przenosić przez e, ten, przez depozyt. Mm. Dobra, ja mu, ja mu mówię o misji. Jakby co. Okej, dobra, czyli to jest ten moment, w którym bawimy się w gotowanko. To, co, to, co przewidywałem, moi drodzy, chyba mówiłem to wczoraj. To, co przewidywałem, <clears throat> że my będziemy się bawić tutaj w kuchni w jakiegoś kuchcika. A, no i doszło do tego. Okej, wzięliśmy butelkę w ciemno, ale jest podpisane, że mm, ta śmietana. Więc okej. No. Czyli tak jak myślałem. I jeszcze, <clears throat> jeszcze znając życie, dostaniemy przepis i będziemy musieli według przepisu to zrobić. Mm, a może nie? Pomóż mu w robieniu tortu, oczywiście. Mm. Przerywam z okrzykiem. <laughs> Oni naprawdę użyją spleśniałych malin do zrobienia jedzenia dla dzieci. Nice. Ej, no to spoko, nie musimy nic mieszać. <clears throat> Mamy tylko pilnować ciasta, więc idealnie, żebym wziął sobie kolejnego gryza tosta. Matko boska, on już jest prawie zimny. Życie gniecie. Mhm.
Mhm. Czyli ten tort będzie wyjątkowo dobry, mimo że mamy tam spleśniałe maliny. Brzmi naprawdę spoko. <clears throat> No dawaj, dawaj, dawaj. Ile można czekać? Um, obstawiam, że to łącznie wyjdzie od pół minuty do minuty nawet. Mm, ale dobra. Tarcza Minotaura oczywiście z questa z Mirvenis Adur. Mm, teleport do Margorii ze względu na questy związane z krasnoludami, między innymi z Mirvenis Adur. E, dobra. E, ciasto jest już pięknie przyrumienione. Mhm. Okej, od razu informujemy, żeby się nie przypaliło, moi drodzy. Dobrze, jest dobrze, czyli nie odczekujemy dodatkowo e, chwilki. I teraz, moi drodzy, wybieramy się do Berniego, do małego gnojka. Mm. Więc lecimy znowu do gnojka. E, gdzie on był? Gdzie on był? Pax, y, trakt, srakt, nie trakt. Tu jest Bernie. Mm. Lecimy do Berniego, oby się zatruł tymi zgniłymi malinami. Mm, Okej, masz ten wielki tort? Tak, masz. Y, usiądź sobie na nim, czy wsadź go sobie w y, buzię oczywiście, bo to jest jedzenie, więc je się zjada. Kurde, no. Zawsze trzeba dohaczyć. Um, dobra, idziemy do trojaczków, do tych gnojów, które zawsze znikają, jak chcę się z nimi pobawić. A przecież jestem tylko zwykłym starszym panem, który chce się pobawić z jakimiś obcymi dziećmi. Więc nie wiem, o co im w ogóle chodzi. Jaki mają problem, że znikają zawsze? Mają problem, że jestem boomerem. Hastfum. Mniam, mniam. Super, wpierdzielajcie śnieg. Yy, ten żółty jest najlepszy. Ej, skąd wiesz? Yy, kłamiemy czy mówimy prawdę? Mówimy prawdę. Przejrzał nas! Co teraz? <laughs> Kurde, przejrzał nas. To jest po prostu ja pierdzielę. E, dobra, jest gościu w ciemnym płaszczu i ciemnym kapeluszu, który kręci się po cukrowcu. E, szczerze, to brzmi trochę, jakkolwiek by to nie brzmiało, jak e, ja jesienią lub wiosną. Chodzę w czarnym płaszczu z kapeluszem. <laughs> Tylko raczej nie, nie kręcę się koło dzieci, e, więc jest taka różnica. Świetny pomysł, w sumie czemu nie? Pomidor, czas na obserwację. No to nie żałuj, coś tam, coś tam, pierdu, pierdu, gadu, gadu. Czemu jakiś bezdomny tyle z nami gada? Kierowniku, ej, to było kierowniku, o, o, akwizytor konkurencji. To te gnojki były z konkurencji, te zbiry, co tam napadły na ten wóz. Dobrze, dobrze, myśmy ich tam poprzytulali. Posmyraliśmy ich ostrzem. Ehm, ogólnie co do właśnie wczorajszego questa, była szansa, że będziemy się groźnie patrzeć i cały czas patrzeć i patrzeć i patrzeć i y, tamci, tamte zbiry by uciekły, więc nie trzeba było z nimi walczyć jakby co. Ale zawsze to jakiś exp.
<clears throat> Ja mam nadzieję, że tego nie słychać, jak ja jem. Ale to na pewno powoduje takie fragmenty ciszy w nagraniu. Dobra, moi drodzy, pozbyliśmy się konkurencji, kończymy zadanie. Dobrze mówię? Dobrze mówię. I pamiętajcie, żeby uważać na to, czy zbieracie expa, czy nie. Co dostaliśmy? E, uuu, that's fucking nice. E, dostaliśmy teleport do Andarum, jest zajebista opcja. E, podczas eventu przynajmniej, bo na tym levelu i tak się nie muszę pojawiać w Andarum, ale na czas tego eventu that's so fucking awesome. Um, I dwie pozłacane bombki, moi drodzy. <clears throat> E, więc e, jest całkiem ok. Ja teraz zrobię szybkie cięcie i zobaczymy, jaka jest kolejna czynność na dziś. <clears throat> Moi drodzy, obczaiłem. Dzisiaj w domu handlowym w tej pięknej wiosce rozmawiamy z Limaru i mamy mu pokazać, że jesteśmy nie byle kim. Mm. Więc zagadujemy ostatnią opcją. Mamy pustą klatkę na lemingi i zegarek. Mamy pół godziny. Jak najwięcej lemingów. Dobra, więc y, lecimy do lemingów. Y, y, I mamy pierwszego leminga, więc to jest chyba fajne zadanie. I chyba jest szansa... Złapałem go? Nie złapałem go. Okej, będzie zabawnie. Chyba, je, chyba jest jakieś prawdopodobieństwo jednak, że nie dostaniemy leminga. I obstawiam, że inni gracze też teraz biegają za lemingami. E, więc tu trzeba się mm, spiąć i skupić, żeby w miarę cokolwiek w ogóle złapać, bo widzę, że już się robi pusto. Tak, wszyscy... O, o matko boska, ale to będzie ciężkie teraz do zrobienia. E, gdyż rozpoczęły się masowe polowania na lemingi. Mm, więc będzie cholipka ciężko. Widzę, że nawet jednego chyba nie złapiemy. Ja pierdzielę. To jest akurat beznadziejne zadanie, jeśli te lemingi rzeczywiście znikają. Więc to będzie kurde ciężkie, ale jest jedna opcja. Na trakcie będzie przynajmniej jeden. Więc zawsze jest szansa, że tego jednego złapiemy. O, ale złapiemy też to, co jest po drodze, moi drodzy. Więc y, tutaj też podchodzimy. Dobra, jest jeden lemming. Y, dalej. Przynajmniej tyle, że szybko się y, one y, respią. Ale tutaj też był lemming. Jest lemming. I to przynajmniej jeden, może nawet dwa będzie? Będą dwa.
Dobra, mamy dwa, trzeci. Uuu, dobra, będzie więcej, będzie więcej. Maksimum sto sztuk, czyli za sto sztuk rzeczywiście cokolwiek jest dopiero. A tutaj będzie ciężko zdobyć sto sztuk, bo nie tylko my polujemy na te lemingi, więc to będzie masakra. I obstawiam, że przy stu sztukach na pół godziny, że jest yy, dopiero... Mm, mm, że przy stu sztukach jest dopiero yy, jakaś waluta. Mm, czekajcie, tutaj nie, już nie ma tutaj przejścia. Tu jest drewniana tabliczka, że nie ma przejścia. Dobra, to wracamy tutaj do cukrowca. A tutaj jeszcze zawrócimy, moi drodzy. Jeszcze zawrócimy. <clears throat> e, więc... Więc no, trzeba tutaj ładnie, grzecznie i cierpliwie. E, nawet jeśli tego czasu nie ma praktycznie. Pierdziele. E, dobra, dwadzieścia siedem minut i mamy trzy lemingi na sto. Ja już się z góry y, nastawiam na to, że ja nie zdobędę tego. Y, w sensie nie zdobędę maksimum. Ale chcę chociaż jakieś takie minimalne minimum zdobyć, co nie? Że jakieś przynajmniej dziesięć. E, bo nie wiem, no nie jestem z tych zapaleńców, co na przykład w, y, na pierwszym tym, y, w pierwszy dzień, co zrobiły tysiąc obrotów i tak dalej y, wokół choinki na łyżwach. Um, a są tacy, co, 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 co nie wiem, cisnęli kilka tysięcy, kilkanaście tysięcy próbowali. E, więc no ja nie jestem aż tak zapalonym graczem. Zresztą mi nie potrzeba za bardzo tej waluty. W sensie fajnie byłoby zdobyć te pięćdziesiąt pięć sztuk waluty i tyle jest teraz możliwych razem z dodatkowymi aktywnościami. E, ale no ja jestem dość e, pesymistycznie e, realistyczny, coś takiego powiedzmy. <clears throat> Czyli e, wiem po prostu, jak wyglądają realia, plus nastawiam się, że akurat mi się nie uda. Um, więc no cóż. Um, dobra, tutaj rzeczywiście nic się nie dzieje. Wszystkie lemingi y, wyginęły. Trzeba tylko czekać, aż cokolwiek się zrespi. Um, więc dupa. Więc znowu się ustawiamy tutaj na zaśnieżony trakt. Um, bo wydaje mi się, że nikt tutaj na to nie wpadł jeszcze. Więc jest prawdopodobieństwo, że się wyłapiemy. Nic. Jest tutaj lemming, dobra. Jeden się pojawił. <clears throat> Może w tym czasie pojawi się drugi. Kurde, ten się zdołał ukryć.
No i dupa. Tyle z mojego niecnego planu porywania e, niewinnych lemingów, ale drugi się właśnie pojawił. Więc cofamy się e, i polujemy i kolejny się pojawił. Dobra. E, zawsze to e, kilka sztuk. dwadzieścia pięć minut. E, jeszcze jest szansa, że cokolwiek więcej złapiemy niż tylko dziesięć. Bo już e, pięć sztuk mamy. Czy będzie szósta? Czy będzie szósta? Nie będzie szóstej niestety. No jednak trzeba być pesymistycznym e, realistą. Um, więc działamy dalej. Moi drodzy, ja tu zrobię cięcie, żeby wam nie przedłużać. I jak już będę kończył to zadanie, to, yy, pok- to pokażę wam yy, przy oddawaniu już, yy, ile ja tego rzeczywiście nałapałem yy, i oddamy to, tego questa, zobaczymy, jaką nagrodę yy, złapiemy, więc yy, zaraz się widzimy. Dobra, moi drodzy, yy, jesteśmy w ostatniej sekundzie czy dwóch. Nie dobiłem dwudziestego piątego leminga, e, więc dupa trochę. E, nagroda będzie chyba ta najniższa możliwa. Mm, więc e, no niestety, a dwadzieścia cztery, dosłownie. Jednego mi brakło, żeby mieć e, trochę lepszą nagrodę, bo obstawiam, że od dwudziestu pięciu byłaby lepsza nagroda. dwadzieścia cztery lemingi i dostaliśmy stoka, kupon na bombki i broszkę. A, więc okej, mamy trzy kupony, czyli już można jakąś bombkę kupić e, i dwa dni i broszka, broszki będziemy mogli wymienić. Tak czy siak, to tyle w dzisiejszym odcinku. Dzięki wam bardzo za oglądanie. Jeśli wam się podobało, zostawcie lajka, suba, komentarz i tak dalej, i tak dalej. I do następnego odcinka. Cześć!